Yes.
Tak. Wreszcie.
Josh?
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 Od jedenastu lat nie mam z nim kontaktu.
Maybe it's time you tried something new.
Powinnaś spróbować czegoś nowego. Co z apką, do której cię zalogowałam?
What about that app I signed you up with?
I'm Detective Inspector Kat Donovan.
Komisarz Kat Donovan, apelujemy o informacje na temat zaginięcia Rishiego Magariego.
Today we're appealing for information regarding the disappearance of Rishi Magari.
My mum's missing.
Moja mama zaginęła.
You're the only one that can find her.
Tylko ty możesz ją znaleźć. Jeśli ktoś ma informacje, proszę się do nas zgłosić.
Anyone who has information, please come forward.
She said she was going on a trip with her boyfriend.
Wybrała się na wakacje z chłopakiem. To z nim wyjechała.
This is the guy she went away with.
I need you to help me find Josh.
Pomóż mi znaleźć Josha.
I always thought he left because of my dad's murder.
Myślałam, że odszedł przez śmierć mojego ojca.
He's wiped from all online existence.
Całkiem zniknął z sieci.
This Josh guy, he's dangerous.
Ten facet jest niebezpieczny. Stać, policja!
Can you help me find him?
Pomożesz mi go odnaleźć?
Maybe it is time to let all the secrets out.
Czas wyjawić wszystkie sekrety.
If you carry on like this, you're going to ruin your whole career.
Zniszczysz sobie karierę.
I'm not asking you, I am telling you.
To nie prośba, tylko polecenie.
You're out.
Wypadasz. Josh wszystko dla ciebie porzucił.
Josh gave up everything for you. You have to let it go.
Odpuść.
You and everyone else, you've lied to me.
Wszyscy mnie okłamaliście.
You'll never know the truth.
Nigdy nie poznasz prawdy. Stój!
I don't know what kind of truth you're gonna find out there, but I don't think you're gonna like it.
Sądzę, że nie spodoba ci się prawda, którą odkryjesz.
And I miss you.